Witam, dzień dobry Państwu. Nazywam się Dariusz Dura. Tak dwa słowa wstępu o sobie, bo nie wszyscy mnie znają może. I bardzo dobrze, bo to by było źle, gdyby mnie wszyscy znali. 20 parę lat zajmuję się bezpieczeństwem, pracowałem też przy ochronie statków. Dlaczego do tego nawiązuję, to powiem za chwileczkę. Jaka z tego fajna praktyka wynika. Jestem pomysłodawcą, inicjatorem ruchu, jeszcze ruchu społecznego Firearms United. To jest inicjatywa, która urodziła się w październiku 2013 roku w odpowiedzi na pierwsze działania Unii Europejskiej pani komisarz Cecilii Malmström, która notabene jest członkinią Partii Zielonych w Szwecji, bardzo nie lubi broni, bardzo nie lubi strzelców, bardzo nie lubi myśliwych. Więc to, o czym moi poprzednicy wcześniej mówili i o planach, które Unia w tej chwili w postaci propozycji do zmian dyrektywy 477 próbuje przeforsować, to nie są świeże pomysły. To są tematy, które Unia Europejska od wielu lat próbuje wdrożyć i powiem za chwilę parę słów jeszcze szerzej na ten temat, za chwileczkę. Państwo zobaczycie, act together, feel free, make change. Jeżeli chcemy pozostać wolnymi ludźmi, to musimy cały czas razem działać, razem wspólnie i cały czas musimy dążyć do wprowadzenia zmian, które nam pozwolą, żeby tą naszą wolność zachować. Logo nie jest może zbyt charakterystyczne dla środowiska strzeleckiego, na przykład ono, ale ma swój wyraz, jest w tej chwili już rozpoznawalne. Tutaj macie Państwo parę zdań na temat tego, skąd to się w ogóle wzięło. Tak jak powiedziałem, inicjatywa w październiku 2013 roku. Bardzo dużo nam pomógł przy starcie tej inicjatywy Janusz Michalik. Dla tych, którzy wiedzą, kiedy, w jakim czasie rodziło się strzelectwo praktyczne w Polsce w 1997 roku. Janusz Michalik, Polak, który mieszka w Niemczech od lat, współzałożyciel, tak naprawdę inicjator powstania EPSC w Polsce. W 1997 roku rejestrował ten związek między innymi w sądzie właśnie w Koszalinie i to on się przyczynił do tego, że to strzelectwo w Polsce zaistniało. Teraz o co chodzi z tym ruchem społecznym, który w tej chwili jest już na etapie bardzo mocno zaawansowanym i za chwilę się będzie formalizował. Chodzi o to, że ideą było to, żeby połączyć jak największą grupę ludzi, organizacji, środowisk, nie tylko zajmujących się strzelectwem sportowym czy łowiectwem, ale w ogóle ludzi, którym blisko jest do bycia z bronią, żeby wspólnie wymieniać się własnymi doświadczeniami z różnych krajów. I pierwotnie założenie było takie, że skupiamy kraje, które są członkami Unii Europejskiej. To był ten pierwszy krok do tego, żeby przeciwstawić się działaniu właśnie planom pani Cecilii Malmström i Unii Europejskiej odnośnie tej pierwszej wersji w 2012 roku, którą chcieli zrobić. W tej chwili to już jest tak, że ten ruch rozszedł się znacznie dalej niż tylko po Unii Europejskiej. Oczywiście te plany, które mamy, tak dziś mniej więcej wygląda Firearms United. Oczywiście ten niebieski kolor to nie jest tylko to, że istnieją tam pojedyncze osoby. Mówimy o, to już są setki ludzi, tysiące czasami ludzi. Największy, taki najbardziej aktywny obszar to są Włochy, Niemcy, Francja. Tutaj mówimy o ludziach już idących więcej niż 10-15 tysięcy ludzi, tak? Ten ruch na tych naszych witrynach, wymiana informacji, dokumenty, które mamy zgromadzone, które są opracowywane w bardzo profesjonalny, naukowy wręcz sposób, które są dostępne na naszej stronie internetowej. To są dokumenty oparte o fakty, tam nie ma żadnych naszych wolnych interpretacji. Mówimy o faktach. Mówimy o faktach. To jest najważniejsze. To są mniej więcej kraje, które w tej chwili już jakby funkcjonują, są oddziałami takimi jeszcze niesformalizowanymi, ale myślę, że niedługo już to będzie nie tylko ruchem społecznym, ale taką federacją, konfederacją. To są nasi partnerzy. Wielu z tych partnerów, jak na przykład południowoamerykańska organizacja, w ostatnim czasie doprowadziła do radykalnych zmian prawa o broni, liberalizacji dostępu do broni w Brazylii, w Peru, więc te sukcesy i wymiana tych doświadczeń potem z tymi partnerami to jest dla nas coś ważnego, coś istotnego, tak? W jaki sposób pewne rzeczy załatwiać. Oczywiście ROMB, wiadomo, jest też jakby współtwórcą tego sukcesu Firearms United. Teraz tak, na tym chciałbym się chwileczkę dłużej zatrzymać, ponieważ jak Państwo to sobie przeczytacie, to nie jest żadne sformalizowane prawo. To jest pewne stanowisko, pewien pogląd strategiczny, który został uzgodniony przez nas wszystkich w ramach grupy Firearms United na temat tego, jak powinien wyglądać dostęp do broni palnej. I teraz nie mówimy o tym, czy ten dostęp do broni, może inaczej, ten dostęp, nie mówimy o dostępie swobodnym, żebyśmy sobie to wyraźnie powiedzieli. Nie mówimy o dostępie swobodnym, bo wyraz swobodny ma bardzo złe konotacje w Europie. Swobodny to znaczy taki, że każdy z nas idzie do sklepu jak do Biedronki i kupuje sobie broń przy okazji, kiedy robi zakupy do swojej lodówki, tak?
A my chcemy mówić o dostępie, <laughs> a my chcemy mówić o dostępie, my chcemy mówić o dostępie normalnym, zliberalizowanym. Wtedy, kiedy policja, to co pan Jarek podkreślał i wszyscy moi poprzednicy, nie ma pola manewru, kiedy policja w ogóle nie jest elementem procesu wydawania pozwolenia na broń. To jest bardzo ważne. To jest patologia, że instytucja, która wydaje pozwolenia na broń, jednocześnie jest organem nadzoru i kontroli. No jak ja bym chciał coś kontrolować, a miałbym ograniczone zasoby osobowe, to przepraszam bardzo, ale robimy wszystko, żeby tych pozwoleń wydawać jak najmniej, bo mam wtedy mniej pracy, mogę więcej czasu spędzić w biurze, wypić kawy, pogadać z kumplami. Tak to mniej więcej wygląda. Więc teraz dwa słowa. Prawo powinno reglamentować dostęp do broni, nie po to jednak, aby zakazywać prawym ludziom posiadania broni. Co z tego wynika? Z tego wynika bardzo ważna rzecz. To wynika z tego, że mamy coś takiego jak Kartę Podstawowych Praw Człowieka, mamy coś takiego jak Europejską Konwencję Praw Człowieka. To są dokumenty międzynarodowe ratyfikowane przez Polskę, które mówią o tym, że każdy człowiek jest podmiotem, a nie przedmiotem. Że ma pewne z góry przypisane z racji tego, że się urodził człowiekiem prawa. Tak? Zgadzacie się ze mną? I teraz dlaczego dochodzimy do takiej sytuacji, że mieszkamy w jednym państwie, a państwo to jakaś społeczność, to jakieś granice, to jakaś historia, jakiś system prawny, że dzielimy się na my i oni. My to jesteśmy my, to szare społeczeństwo i oni to jest władza. Tak to było postrzegane. I tak jest to postrzegane również w innych krajach Unii Europejskiej, tak? Teraz, czy to jest prawidłowy pogląd? Czy władza to nie jest część naszego społeczeństwa? Czy władza to nie jesteśmy też my? O tym właśnie chcę powiedzieć. Żeby zachować wolność i mieć prawo do tego, żeby decydować samemu o swoim sposobie życia, jak chcę żyć, jak chcę się bronić, o zachowaniu własnych praw, to ja nie potrzebuję mieć po drugiej stronie władzy, z którą muszę każdego dnia toczyć walkę o to, żeby moje prawa zachować, prawda? Chodzi o to, żeby stworzyć taki system prawny i takie rozwiązania, żeby przewaga praworządności nad tymi ludźmi, którzy są w mniejszości, nie oszukujmy się, tymi ludźmi złymi, którzy powodują, że musimy się bronić przed pewnymi czynami przestępczymi, no, tworzyła masę krytyczną, tak, żebyśmy byli w takim punkcie, jak to wcześniej pan Andrzej Turczyn powiedział, stworzyli taką kulę śnieżną, że nie będziemy musieli już później jakby z tym działać. O co chodzi z tą reglamentacją? Reglamentacja nie może być represyjna wobec wszystkich, to byłaby wada systemu. Represja wobec wszystkich to założenie, że wszyscy jesteśmy niepraworządni, ułomni psychicznie, chętni do tworzenia zagrożenia dla innych. Również o tym była mowa już, tak? To takie założenia leżą u podstawy systemów totalitarnych.
Czyli dokładnie mamy teraz przykład z tym, co próbuje robić pani komisarz Bieńkowska i Komisja Europejska. To jest położenie fundamentów do stworzenia systemu totalitarnego na terenie wszystkich państw, które są członkami Unii Europejskiej. To jest dokładnie to. To jest położenie cegiełki pod fundament do utworzenia takiego właśnie systemu totalitarnego. I proszę mi uwierzyć, że to nie są moje wolne dywagacje. To są rzeczy, które wynikają wprost z dokumentów, które są powszechnie dostępne w internecie. Wystarczy pogrzebać trochę na stronach Small Arms Survey czy gdziekolwiek indziej, żeby zobaczyć, jakie tam są plany, jak dawno one zostały stworzone, jak daleko sięgają, jakie organizacje są z tym powiązane i jacy ludzie za tym stoją. Ja nie będę o tym mówił, bo nie chciałbym się tutaj narażać, ale Państwo, jeżeli pogrzebiecie, to sobie sami to znajdziecie. Przepisy prawa: należy stworzyć minimum kryteriów, które będą powodowały, że taki człowiek, który spełni te minimum kryteriów, otrzyma pozwolenie na broń. Ponownie, powtarzamy się, bo już o tym mowa była. Między innymi jest to wpisane w projekt Fundacji Rozwoju Strzelectwa i ROMB, który był omawiany. Dalej jest jakby bezprawia nie można w życiu społecznym na równi traktować z prawym zachowaniem. Dlaczego? Dlatego, że osoba, która sama narusza obowiązujący porządek prawny, tak, wyłącza się poza nawias tego prawa, staje się banitą. I to jest ważne. Ktoś, kto przestrzega pewnych reguł prawnych funkcjonujących w danej społeczności i funkcjonuje w granicach od prawej do lewej w tych ramach, jest człowiekiem praworządnym. Ktoś, kto popełnia przestępstwo, sam się wyłącza poza nawias tego prawa. Nie może być tak, jak dzisiaj jest w Polsce, że osoba broniąca się z osoby poszkodowanej nagle staje się osobą oskarżoną. A tak jest. A tak jest. Tego nie będę czytał, to każdy może sam przeczytać. To jest coś, co jest dosyć wymowne. To jest jeden z ostatnich zrzutów z petycji, która została założona 2 dni po zamachach w Paryżu, czy 3 dni po zamachach w Paryżu, w momencie, kiedy pojawiła się pierwsza informacja, kiedy dostaliśmy jeszcze informacje nieoficjalnymi kanałami, że Komisja Europejska szyje nam buty. Tak. W tej chwili, dzisiaj sprawdzałem, jest 250 tysięcy podpisów prawie pod tą petycją. To jest zrzut z tej strony, gdzie ta petycja jest utworzona. Tak mniej więcej rozkładają się głosy w tej petycji na poszczególne kraje. To było na 1 grudnia. To było na 1 grudnia.
250 tysięcy ludzi w ciągu 3 tygodni, 221 tysięcy w ciągu 2 tygodni powiedzmy. Czy to jest dużo w skali Unii Europejskiej, która ma
500 ponad.
500 milionów? To nie jest dużo, tak? Ale to też nie jest grupa ludzi, te 250 tysięcy to też nie jest coś, co można zlekceważyć. Ktoś, kto jest politykiem, a czy zajmuje się zarządzaniem w jakichś dużych strukturach, a nie rozumie, że pewne społeczeństwa, narody składają się z tysięcy, setek warstw, grup interesów, wspólnych jakichś celów, no nie będzie dobrym politykiem, tak? Bo nawet...
Zadziwiająco wysoko my jesteśmy na tej liście, przy tak małej ilości broni u nas.
Tak, jesteśmy. Polska jest, przepraszam, może słabo widać, ale tak, jesteśmy na trzecim miejscu. Przez długi czas byliśmy tuż za Niemcami. <laughs> Przepraszam, tak głupio brzmi, jakby to jakaś olimpiada była. Ale faktycznie środowisko niemieckie bardzo mocno zostało jakby tutaj w to zaangażowane, ruszone. Chociaż w skali ilości broni, gdyby to w ten sposób przeliczyć, czyli przeliczyć ilość oddanych głosów w stosunku do ilości broni na 100 obywateli danego kraju, no to bez wątpienia jesteśmy liderem. <laughs>
To pokazuje, jaki głód mamy.
To znaczy na pewno tak, natomiast no, niesamowite jest to, że ten odzew, proszę wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz, tak? To jest typowa petycja internetowa, czyli no, każdy, kto ma dostęp do internetu, może się tam podpisać. Wiadomo jest, że nie dysponujemy takimi środkami, żeby dotrzeć przez mainstream do jakby szerokiej takiej publiki, która gdzieś tam dostępu do internetu nie ma, czy nie używa Facebooka, ale to nawet nie chodzi o Facebook, to jest po prostu coś, co jest poza Facebookiem, ta strona istnieje, tak? Chodzi o to, jak szerokimi kanałami jesteśmy w stanie dotrzeć do jak największej grupy ludzi. Najciekawsze jest to, że jakiś tydzień temu powstała inicjatywa w Szwecji, która dokładnie tak samo wygląda jak nasza petycja, nawet te same logo, wszystko jest jota w jotę to samo, tylko zamiast no na logu jest yes, czyli że popieramy dyrektywę i tak dalej, i tak dalej. Myśmy to zgłosili, bo to jest jakby takie nieuzasadnione użycie gdzieś tam naszego pomysłu i tak dalej. To oczywiście Szwedzi, gdzieś tam jakaś grupa aktywistów pewnie zielonych się uaktywniła i to zrobiła, ale z tego co zauważyłem, to przez 2 tygodnie, tak, to przez 2 tygodnie tam chyba tylko 87 głosów zebrali, więc nie są w stanie jakby chyba nam zagrozić. Tak, właśnie, to jest to, czego nie powiedziałem. W całej Europie, znaczy to też nie są bardzo precyzyjne dane, musicie wziąć pod uwagę, że bazujemy na jakichś szacunkach, ale Tak z naszych szacunków jako Firearms United wynika, że w całej Europie jest około 200 milionów posiadaczy broni. 200 milionów ludzi. Mniej więcej. Mniej więcej. W Polsce to też już nie będziemy powtarzać danych, bo naszego środowiska myślę nie trzeba przekonywać do tego. No każdy z nas wie, że broń czarnoprochowa jest powszechnie dostępna, może sobie pójść do sklepu kupić i tej broni, szacując, jest od 500 tysięcy w górę sztuk gdzieś w rękach prywatnych, więc nikt nad tą bronią też nie ma jakby żadnego nadzoru i kontroli. A w ogóle ciekawe jest to, że Unia Europejska już dochodzi do takiego poziomu, że chcą nam mówić, że ślimak jest rybą, jest zdrowy, że banan, który ma zbyt dużą krzywiznę, jest niezdrowy dla naszego zdrowia, a w ogóle to niedługo nam będą mówili, że no przepraszam, ale prokreację to możemy uprawiać tylko raz w roku, bo wcześniej, że częściej to jest, że tak powiem, grzech i to jest niezgodne z polityką Unii Europejskiej. Ale <clears throat> myślę sobie, że Unia Europejska to jest tylko pewne narzędzie, które służy do wprowadzania pewnych rozwiązań prawnych i pewnych uregulowań na terenie krajów Unii Europejskiej po to, żeby realizować jakieś większe projekty geopolityczne, które służą nie nam, zwykłym ludziom, tylko służą korporacjom, służą wielkim interesom, wielkim pieniądzom, tak? I no proszę nie brać tego jako teorię spisku, bo naprawdę te wszystkie informacje są na stronach Smuggler Survey. Wystarczy tam pogrzebać. Naprawdę, uwierzcie Państwo, tam jest bardzo dużo informacji na ten temat i planów, dokąd to wszystko jakby zmierza. Trochę o naszych kontaktach. Jak ktoś będzie chciał, to wejdzie na stronę i tam też jest sporo informacji. Prawda, strona na razie jest tylko w języku angielskim, więc... Ale jest dużo opracowań naprawdę, których Państwo zachęcam do zapoznania się. To są naprawdę bardzo profesjonalne opracowania robione przez ludzi od lat związanych ze środowiskiem strzeleckim w Europie. Dzięki.
ROMB to jest taki polski NRA na wzór z Stanów Zjednoczonych. Kilka lat działalności ROMB-u przyniosło już wiele pozytywnych zmian, zarówno w kwestii ustawy o broni i amunicji, ale też pewnego rozporządzenia, które pomogło strzelcom sportowym nosić broń. Wszystkie działania do tej pory, jakie widziałem ROMB-u, były zgodne z tym, co sobie życzą strzelcy w Polsce i co powinno być również wzorcem w razie czego dla innych tego typu organizacji strzeleckich czy Fundacji Rozwoju Strzelectwa i tak dalej.
Z przerażeniem czytam ten, co się stanie z moim muszkietem, jak wejdzie ta dyrektywa 3/7, bo jest napisane bardzo wyraźnie, że wszystkie te bronie, które mogą oddać strzał przy pomocy w wyniku spalania gazów, będą zakazane, więc te ostre słowo na S, które kolega tutaj użył, też pewnie by i mnie dotyczyło. Ciekawe, jakby to wyglądało, jakby posła szefa Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych do tego chciano zmusić.